Cześć wszystkim w kolejnym filmiku. Akurat postanowiłem kontynuować serię wyścigów ulicznych, bardzo mi się spodobała ta seria i właśnie na ten filmik przygotowałem znowu 3 auta, tylko że tym razem w klasie S1, także będzie nieco szybciej i mam nadzieję, że Wam się spodoba, także zaczynajmy. <laughs> No, trochę spaliliśmy gumę, ale nie najgorszy start. Teraz ustawiłem trudność przeciwników na pro, także zobaczymy, jak to nam pójdzie. Okej, już trochę chaosu za nami, przez to, że są też inni uczestnicy ruchu tutaj w wyścigach ulicznych. Po piachu, czemu nie? Zyskaliśmy kolejne pozycje. No, <laughs> nieźle to AMG wyhamowało. Ja nie mogę złapać trakcji przy wyjściu w ogóle. Już nie pamiętam, ile dokładnie mocy ma ten SLS. Kurczę, no bywają strasznie wolni w niektórych zakrętach, ale też nie za bardzo chcę na razie zmieniać poziom trudności na niezwyciężony. Okej, druga pozycja. I za szeroko. <laughs> Muszę się naprawdę skupiać, bo pierwszy raz jadę na tej trasie. Jeszcze po ciemku i z ruchem ulicznym. Nie jest takie łatwe. Zostało już tylko 15% wyścigu. Okej, na przedostatnim zakręcie udało się wyjechać na pierwszą pozycję, także <laughs> jest wygrana. Nieźle. Całkiem mi się podobał ten wyścig.
Przechodzimy do drugiego wyścigu. Tym razem w Lexusie LFA. No to był słaby start. Spadliśmy na ostatnią pozycję. No ale już ładnie nadrabiamy straty. Proszę, już top 3. Goście na pierwszym, drugim miejscu zaraz przed nami. Ło, no i się zerwała trakcja przy wyjściu. Nie wiem, czy jesteśmy szybsi na prostych niż to Audi przed nami. Trochę też słaby zakręt ten ostatni był. Kurczę, no słupek kompletnie zasłonił mi, gdzie jest ten checkpoint. Kompletnie nie wiedziałem, gdzie skręcić. No, oni uciekają na prostych przed nami. Okej. To były bardzo skuteczne hamulce. Na tyle skuteczne, że jesteśmy na drugim miejscu. I czy mamy dość prędkości na tych prostych? O, kompletnie zahamował. Kompletnie zahamował tam, gdzie ciaśniej się zrobiło na koniec. Także mamy pierwsze miejsce. Czas na ostatni wyścig w tym filmiku, tym razem GTR. O, za długi ten pierwszy bieg. Ale i tak jest lepiej niż w Lexusie w ostatnim wyścigu. Chociaż też trochę podsterowności ma to auto.
<laughs> No nie to przyspieszenie to BMW z Formuły Drift. A przed nami już pierwsze i drugie miejsce. Okej. Bardzo czyste zagranie tutaj. I niezłe hamulce, Boże. Dlaczego to AI musi tak zachowywać, nie kumam. I tu jest właśnie ta podsterowność, o której mówiłem wcześniej. No dobra, broni się jednak ten Viper. Jesteśmy już za połową wyścigu. I udało się po wewnętrznej. O, już widać na mapie nawet, gdzie jest meta. W sumie już tylko prosta przed nami, to może nawet nas wyprzedzi ten Viper. Ale nie udało się. Dobra, i to by było w sumie na tyle. Tak jak ostatnio przygotowałem 3 auta i zrobiliśmy sobie 3 wyścigi z serii wyścigów ulicznych. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. I do zobaczenia.